Idę do wujka, dzwonię do wujka.
Nie dzwoń!
Do kogo idziesz?
Do wujka.
A czemu do wujka?
Nie!
Kim jest twój wujek? Dobra, słuchaj, albo dzwonisz do wujka, albo cię zabijam.
Zanim.
Jak ty możesz
Dzwonię!
No to dzwoń dalej.
zadzwonić do...
Cześć, to jest zenciak, jest to słuchajcie kolejny odcinek z oszustów na moim kanale i słuchajcie, w tym momencie zostawiamy łapki w górę, jeżeli chcecie więcej oszustów, bo jeżeli nie będzie dużo, to kończę z oszustami. Jak nie będzie tak z 400, to serio koniec. Także musicie zostawić tam na dole. Subskrybujcie oczywiście kanał z dzwonem, jeżeli chcecie serduszko, to napiszcie w komentarzu policja, to wam przypnę właśnie je. I właśnie jeszcze, jak mówiłem, zasubskrybujcie ten kanał właśnie z dzwonem. I zapamiętajcie datę 23 grudnia, godzina 16, bo wtedy startuje mój serwer zethc.pl. Także to było na tyle i się z wami żegnam i siema. Halo, jesteście?
Tak.
Tak.
Ej, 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 bo sprawa jest, bo ja generalnie szukam sojusz, wiesz o co chodzi, i czy mógłbym TPA do ciebie, mordeczko, mordunio? Albo was dwóch jest tu, dobra, to do
Czekaj.
No spoko, możesz do mnie.
was.
Możesz do mnie.
A jaki masz nick? Jaki masz nick?
Meksoneczek.
Ale please nie zabijaj.
Jaki nick?
Meksoneczek.
Kurde, ale...
A nie zabijasz? Nie zabijasz?
Dobra, tepam. Nie, no co ty? Ej, ale kozak skin. <laughs> Dobra, ej, a gdzie jest ten drugi? Ej, wy macie gildię w ogóle, ej, dodacie mnie?
Ej, ja się boję ciebie.
No bo nie mam.
<laughs> Ja się boję ciebie. Popłaczę.
No dawaj, tepaj się. Chodź, dam ci temek, snaczek, masz. Rzuciłem.
Popłaczę się.
Gdzie ty jesteś?
Pójdę, idę do mamy.
Aha, bo ty mnie nie widzisz.
Aj.
O kurde, zniknęło, zniknęło.
Pośkajcie się jej.
Dobra, stary, masz tutaj seta. Ej, dobra, to chodź, ej, ej, tepaj się do mnie, mordo.
Daj mi na
Jaki masz nick? Ten drugi. Chodź tu, chodź tu.
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
Nie wiem, jaki mam nić.
No zobacz na tabulatorze, stary, albo napisz coś na czacie.
A ja nie umiem.
<laughs> Ile ty masz lat, stary?
Wiem.
Co?
No to weź, stary, to zróbmy tak, że no to wpisz ukośnik TPA zenciak. Dobra?
A jak to się robi?
No co? Oj, no stary, nie rób jaj, no tepnij się.
O Jezu.
No nie umiem.
<laughs> To jest twój kolega?
No nie umiem się tepać.
No dalej, stary, bo cię zaraz tutaj zbanuję, zaraz pogadam z adminem.
Możesz nie wiedzieć. Jak ty możesz nie wiedzieć, jak się tepa?
Nie banuj, nie banuj, nie banuj.
Patrz, napiszę ci na czacie.
Dobra, żartuję. I co mam
No.
No właśnie.
napisać?
No, TPA zenciak, albo do tego Meksoneczka się tepnij, stary.
Tepa jest. No, do mnie albo do Zenciaka jakiegoś.
Ej, dobra. Ta. Jakiegoś? Ja jestem popularnym youtuberem, znaczy redtuberem. Oglądacie, ej, oglądacie RedTube'a?
Nie.
Nie.
A wiecie co to? Halo.
Nie, ja nie wiem.
A nikt nie wie.
Nie mam pojęcia.
A ten chyba wie tamten, co ma 5 lat, nie?
Nie obrażaj mnie, nie obrażaj mnie, bo ci bacona nie dam.
Co? Boże.
Mam 13.
Ej, a jak masz na imię, stary? Jak masz na imię?
Co?
Kajoj.
Karo. A Kajoj, Kajoj, dobra, okej.
Kalol.
Kalol. Dobra.
Tak, Kalol.
Dobra, to chodź Kalol, tepaj się do mnie. No szybciej, bo nie mamy czasu, stary, tutaj, ja tutaj, jako...
A jaki masz nick?
No Z, N, C, I, A, K.
No tak! Z, N, C, I, A, K.
Jestem multi, to ty?
Tak, jestem prawdziwy, wiesz?
Jesteś multi? Ten raper?
Tak, tak.
Traper?
Zaśpiewać ci?
No dawaj.
No?
Wiecie, pełen kasów wypełnione po brzegi.
<laughs>
Auto pędzi samo zmienia biegi.
Ale kozak. O sorry stary, nie chciałem. Ja zaraz dzwonię na psy, znaczy na policję i powiem, co tutaj robisz.
Co?
Dziecko!
Zaraz dzwonię na policję, czaisz?
Nie, nie dzwoń, to mój kolega.
Idę do mamy.
Dzwonię, bo on stary tutaj jest jakiś agresywny, nie wiem, jakieś prawa autorskie tutaj, tak?
Do wujka idę do wujka, dzwonię do wujka.
Nie dzwoń.
Do kogo idziesz?
Do wujka.
A czemu do wujka? Kim jest twój wujek?
Nie.
On mnie w sądzie psuje.
Gdzie pracuje?
W sądzie.
Jak w sądzie?
W sądzie.
A ale to jako kto? Sędzia czy policjantem jest gdzieś, czy co?
No, <laughs>
Nie, jest najwyższy w sądzie. Jest najwyższy.
A
jako sędzia.
Wyższy niż Elizabeth.
to może po prostu on był sądzony, a nie o to chodzi, <laughs> że pracuje w sądzie.
Sędzią. Sędzią.
Jezu, co?
To może tylko był tam na chwilę i później go... Nie wiem, co mu zrobili.
No nie wyrzucili chyba.
No nie bij mnie! Ej, ej, stary, uspokój się! Bo zaraz ty będziesz żółtego wujka, kurde.
Nie, chyba nie.
Alol.
O, ty jesteś ten kalol.
Nie, nie bij mnie, nie bij. Nie bij, tylko...
Dobra, ja mam wyrąbane. Ej, bijemy go, Meksoneczek, bo to jest jakiś down.
Dobra.
Widzisz, co on odwala? Bijemy go, stary, to nie ma sensu. Ja stary patrzę i on, kurde, nie dość, że jego wujek jest tam, nie wiem kim, policjantem czy sędzią, to jeszcze stary, ja nie wiem, co to się odwala.
No sądzony.
Ej, dobra, damy ci szansę, nie bij, nie bij, stary, poczekaj, poczekaj, poczekaj!
O,
O kurde! No poczekaj, nie bij chwilę! Mam dla ciebie ofertę, mam dla ciebie... Co ty zrobiłeś? Ej, co ty robisz? Nie!
mówiłem, że jestem do tobie, Pipi.
Dobra, walę cię na łeb! Elo!
Nie, co ty?
Dobra, mam dla ciebie szansę. Mam dla ciebie szansę, jak zadzwoni...
Dobra, nie bij, nie bij, nie bij, po prostu do wujka.
Dobra, ale to jak zadzwonisz do tego wujka znaczy, to cię zostawię.
Halo, wujek, bije mnie.
Karol, dzwoń. Jak zadzwonisz...
Dzwonię, dzwonię, nie bij, nie bij, dzwonię.
Dobra, ale daj na głośnik.
Halo? Nie, nie mogę.
No daj, bo cię zabiję.
Nie umiem, nie mam głośników.
Tepam się. Tepam się, ty zęciaku.
No jak nie masz głośniku? Tepaj, znaczy nie tepaj, tylko dzwoń.
Bo nie mam głośników, ja na laptopie gram. Nie mam głośników.
No, ale to w telefonie ty masz dzwonić przez telefon.
Ale nie umiem. Nie mam telefonu.
No stary, szybko, bo nie ma czasu, no kurde.
No nie mam telefonu.
Dobra, walę cię, walę cię.
Daj mi.
Teraz słuchaj, albo dzwonisz do wujka, albo cię zabijam.
Jak ty możesz
Dzwonię.
No to dzwoń dalej.
zadzwonić do...
Nie, bo ty mnie bijesz.
Tepam do ciebie! Tepam do ciebie, zenciak.
Zadzwonisz czy nie? No co jest? Jakiś zbugowany jestem. Gdzie ty jesteś?
Ej, gdzie ty jesteś? O ty! O ty cwaniaku!
A, ratunku, ratunku, ratunku.
Multitepaj! Multitepaj!
Dobra, ej, stary, no dzwonisz czy nie?
A, zabijesz mnie.
Dobra, jak nie zadzwonisz, to masz bana. Dzwonisz czy nie?
Nie mam telefonu.
No to idź po telefon.
No nie mam, mam na dole.
No to biegnij, stary.
Zenciak, zaakceptuj!
Nie, bo mnie zabije.
No nie mogę, bo go biję, stary.
Prośbę,
Nie mogę. Dobra, nie, koniec
Jak nie będziesz, nie bił.
żebyś przegrał ten
żartów.
No jak nie będziesz, nie bił.
multi.
Typie, nie bij.
No to dzwoń dalej.
Nie bij mnie.
No
To dzwoń, 3 sekundy masz.
Daj mi game moda, daj mi game moda.
dzwoń raz,
No
Raz,
dwa
dzwonię.
dwa, trzy, cztery,
i trzy, cztery,
No dzwonię do
pięć,
pięć,
wujka, on nie
sześć,
sześć,
odbiera. Nie odbiera mu.
siedem, osiem, dziewięć, 10.
siedem, osiem, dziewięć, 10.
Nie odbiera.
No bo nie zadzwoniłeś!
Ja dzwoniłem.
Nie, nie zadzwoniłeś! Dobra, nie, koniec, stary, masz bana, wyrąbane w to.
Jak nie zbanujesz, to nie, dobra, IP, kopiuj IP, kopiuj adres IP.
Dobra, gościu, przesadziłeś teraz. Usuwam ci itemy. Elo. Elo.
Nie, nie, dobra.
Koniec. Koniec, żarty się skończyły.
Kopiuj IP, wysyłam do kolegi.
Co?
Żarty się skończyły.
Co tu się wydarzyło?
Ban.
Dzięki, dzięki.
Banujemy go. I za to, że nie zadzwoniłeś, kurde.
Zadzwonię, nie, dobra, kurde.
Dobra, mordeczki, także to było na tyle z tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapki w górę, by niech będzie tutaj jak najwięcej ich. Wbijajcie na zethc.pl, który startuje od 23 o godzinie 16. No i moi drodzy, to było na tyle. Ja się z wami żegnam i komentujcie, subskrybujcie i eluwa.